Dwie rzeczy mnie interesują. Co się musi stać, żebyś teraz kupiła ubranie? A drugie, co się musi, co się dzieje w tobie, że jakieś ubranie wybierasz? Bardziej mnie interesuje rano niż na scenę, bo pewnie wszyscy cię pytają o scenę, a mi chodzi o dzień.
Mhm.
Czyli najpierw jaki jest powód, że w ogóle mm, przy tak rozległej szafie robisz sobie prezent?
Mhm. Szaleństwo. I hedonizm, na który stawiam od tego roku.
Ekstra.
Od tak jest.
Wypijemy za to herbatę.
Wypijmy za hedonizm kobiet przed pięćdziesiątką. Ja jestem przed pięćdziesiątką.
Ja...
I po prostu e, zawsze jakoś tak cierpiałam i uważałam, że cierpienie jest w porządku. E, a dzisiaj uważam, że jest nie w porządku i robię sobie po prostu prezent. Oczywiście jak mam finanse, nie zawsze mam, ale gdy mam tak zwaną wypłatę, to jestem w stanie, e, pomimo tego, <laughs> że wiem, że są rachunki do zapłacenia i inne ważne rzeczy, to mówię sobie, idź Natalia, obfitość, obfitość. Jak wydajesz, to przyjdzie, przyjdzie to samo.
Wiesz,
<laughs> Najważniejsza ty jesteś.
<laughs> jakaś twoja odzieżowa przeszłość, przyszłość, odzieżowa anegdota, mądrość, rada.
Właśnie porada. Nie wiem, no wpada mi do głowy tak, że mm, ja czuję się młodo wewnętrznie i y, może porada dla kobiet?
Najlepsza rada, no?
<laughs> Y, zachęcałabym, co by się kobiety nie bały, y, szaleć z wizerunkiem.
Mhm.
Y, jeśli do danego wieku jest przypisana garsonka, y, czy nie wiem, nie wypada takiej czy siakiej fryzury, zachęcałabym do kolorów i do miksowania.
Mhm.
Nawiasem mówiąc, no wiesz, te moje ciuchlandy miksuję ze wszystkim. Bardzo często miksuję też z Riskiem. I to też taka reklama. <laughs> Miksujcie, dziewczyny, Risk z ubraniami, które macie w szafie, z, ze starymi rzeczami i to dodaje, no, w moim odczuciu, to sprawia, że no, zaczynamy promienić jakąś energią.
Mhm.
No i ubrania w ogóle dają, potrafią da- dodać skrzydeł, potrafią podnieść trochę nastrój, do tego właśnie jakaś szminka, jakaś fajna fryzura, yy, dziewczęca, młodzieńcza. To chyba bym poradziła.
A siebie najbardziej w jakiej wersji lubisz?
W takiej właśnie młodzieńczej, kolorowej, mm, szalonej.
Mhm.
No, pogodziłam się z tym, że mam jak, jakąś szaloność w sobie yy, i dużo, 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 wszystkiego dużo.
Mhm.
Przestałam się tego wypierać.